Dobra, jestem.
Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj porozmawiam sobie o Rainbow Six Siege, którego już ograłem dzięki uprzejmości Johnny'ego Rambo, za co mu serdecznie dziękuję i którego pozdrawiam, ponieważ tydzień temu, w zeszły weekend dokładniej, była akcja, że ci, którzy posiadają pełną wersję Rainbow Six Siege, mogą swoim znajomym dać klucz do pełnej wersji na cały weekend.
Serio? O ja, nie wiem.
Postanowiłem z tego skorzystać i ograłem tą grę i już mam o niej wyrobione zdanie. Rainbow Six to stara seria, do tego w ostatnich latach mocno zaniedbywana, że wielu zdążyło o niej zapomnieć lub o niej nawet nie usłyszeć, zwłaszcza że dziś CSGO nie daje się zdetronizować w umysłach graczy do tego stopnia, że nawet Battlefield i Call of Duty straciły trochę mocy, a przecież jeszcze chwilę temu BF3 był królem, który zdetronizował ówczesnego Koda, a wyżej wymieniona odsłona również wiekowej serii dopiero raczkowała. BF3 miał premierę w 2011 roku, a CSGO rok później.
Ja widzę, że ten matchmaking też jest widzę mieszany.
Lecz po latach hibernacji Ubisoft przywraca swoją legendę do życia.
Czasami w sekundę dobija, czasami dopiero teraz. To jest problem.
Czy udało mu się coś zdziałać na tak hermetycznym polu walki? Zadanie Rainbow Six ma naprawdę niełatwe, co już teraz widać, bo premiera była, trzeba było poczekać kilka dni na recenzję z racji, że wcześniej dziennikarze nie mieli okazji ograć, bo Siege to gra wyłącznie wieloosobowa.
No ale i tak leci gdzieś w lecie.
Recenzje się pojawiły i o reaktywowanej tęczy 6 słuch zaginął. Rainbow Six z jednej strony musi odzyskać dawną chwałę, a z drugiej przyciągnąć do siebie nowych graczy. Problem w tym, że nowy Rainbow stoi w dużym rozkroku i nie bardzo wie, dokąd ma dalej iść, by osiągnąć upragniony cel. Rozgrywka opiera się na ścisłej współpracy między członkami drużyny, co widać też po klasach, gdzie przy odpowiednim doborze i znajomości ról każdej z klas plus świetnego wyczucia mapy, wygrany mecz jest gwarantowany.
O, mam czwartego.
Komunikacja tutaj to sprawa pierwszorzędna. Minimapy tutaj nie ma. Tempo jest wolniejsze niż w dzisiejszych FPS-ach. Sama postać jest jakby bardziej ociężała niż w innych produkcjach FPS, ale możliwość rozwalania prawie każdej ściany i kondygnacji na niewielkim obszarze i ogólne uczucie zaszczucia dynamizuje tą rozgrywkę, zwłaszcza gdy siedząc w słuchawkach słyszymy nawet najmniejsze szuranie po podłodze. Tak, oprawa dźwiękowa to tutaj najwyższa klasa, bronie brzmią potężnie, wybuchy w najmniej oczekiwanym momencie potrafią wysadzić gracza z przysłowiowych kapci, a mapy są na tyle małe, że bardzo łatwo usłyszeć, z której strony skrada się wróg.
Jest!
Naprawdę, dźwięki zaspokoją każdego audiofila, a tym bardziej fanów jak najbardziej imersyjnego strzelania z broni.
Już nawet nie chodzi ten, ale serio, że kurde jeszcze nawet tej różnorodności nawet nie ma.
I po meczu w Rainbow Six można się zniesmaczyć do dźwięków z Battlefielda, który zawsze był jednym z najbardziej pieczołowitych elementów serii.
Bo zobacz. Bomba i zakładnik. Niby ten, ale to jest to samo. Masz znaleźć zakładnika, znaleźć bombę.
Gorzej ma się tutaj grafika, która co ciekawe została stworzona na tym samym silniku co Assassin's Creed Syndicate.
Eskortować zakładnika, chronić bombę. To jest to samo.
Okej, o ile wybuchy wyglądają fenomenalnie, a rozbudowany system destrukcji pożera battlefieldowskie Levolution na śniadanie, to niektóre mapy już tak nie cieszą oko, choć w pierwszej becie naprawdę dawały rady, czyżby downgrade?
Niczym się nie różni. No tak, no bo to jest ta różnica, że na niego trzeba bardziej uważać.
Są tu mapy, które wyglądają bardzo ładnie, o tyle jest sporo map, które wyglądają po prostu przyzwoicie lub sprawiają wrażenie trochę kartonowych, zupełnie jak w Battlefield Hardline. Choć ostatnio wypuszczono darmowy patch implementujący tekstury HD, Ale z tego co wiem, dużej różnicy nie ma. Okej, map jest dużo, jest na czym się bawić, lecz nie bardzo jest w co. I tu zaczyna się pierwszy poważny problem najnowszego dziecka Ubisoftu, czy jak kto woli Ubishitu. Jak zapowiadano, nie uświadczymy tutaj kampanii jednoosobowej, co jest mocnym ciosem w twarz dla starych fanów Rainbow Six, którzy wiedzą, że Rainbow Six słynął z kampanii o tytułowej drużynie, która, uwaga spoiler, pojawia się tylko w jednej misji, dodatkowo ukrytej, bo dostęp do niej mamy dopiero po ukończeniu serii pojedynczych misji zwanych operacjami, które są wprowadzeniem do multiplayera i już tutaj to widać, bo nawet na normalnym poziomie trudności operacje nie należą do najłatwiejszych. Od samego początku trzeba mocno się orientować i łatwo o śmierć, bo wrogowie czasem pojawiają się jak grzyby po deszczu i bez odpowiedniego wsparcia, którego tutaj nie uświadczymy, bardzo łatwo zniechęcić się do tego trybu.
Tak, ja też będę
Choć na szczęście ich pozycje są ustalone i po dwóch, trzech powtórzonych misjach wiemy, gdzie są ustawieni, tylko trzeba się tego nauczyć na pamięć. Pewną rekompensatą jest Terrorist Hunt, odpowiednik hordy, gdzie samemu lub drużynie znajomych albo losowo dobieranych graczy pokonujemy 5 fal przeciwników, których sztuczna inteligencja jest naprawdę nie do pogardzenia.
O!
Spróbujcie gry na realistycznym. Gdyby jednak wam nie chciało się z kimś grać i sami chcielibyście odpierać ataki komputera, to macie tutaj szansę w opcji Lone Wolf, gdzie jak nazwa wskazuje gramy sami. Nie mamy nawet sojuszników sterowanych przez komputer, co według mnie nie do końca jest dobre, bo nawet w starych Rainbowach mieliśmy jakichś partnerów, których dało się ustawić, że jeden idzie tu, drugi tam i tym podobne. I dało się grać, a tu nie.
Zdjąłem go!
Musisz wiedzieć, skąd boty wybiegną i mieć sporego skilla lub farta, by wszystkich ubić samemu, gdy 4-5 naraz będzie na ciebie parło z różnych stron, a na drugim końcu korytarza jeszcze snajper będzie miał cię na muszce. Poza terroristem i operacjami singiel nie ma tu nic do roboty. Jest multiplayer, gdzie jest gra casualowa, gdzie można sobie wyjść w każdej chwili bez konsekwencji i rankingowa, ale żeby w nią grać, trzeba mieć 20 poziom doświadczenia. A sama gra w multi wygląda tak, że mamy wspomniane 12 map i 3 tryby gry. Bomba, ewakuacja zakładnika i zabezpieczanie terenu, z czego pierwsze dwa są wręcz identyczne. Różnią się tylko tym, że zakładnika trzeba wyprowadzić na zewnątrz, co nie jest łatwe, lecz cała reszta jest oparta na schemacie znajdź, dotrzyj, zniszcz, chroń.
Ja coś czuję, że może być na górze.
I to by było na tyle, choć gra też się zakończy, gdy wybijemy wszystkich przeciwników, co często powoduje, że gracze bardzo skupiają się na wybiciu siebie niż na dokończeniu misji.
Ja też. Rozstawimy barykadki.
Gra samemu tutaj się naprawdę nie opłaca, nie tylko dlatego, że na multi bardzo łatwo się ginie, headshoty są najskuteczniejsze, ale też dlatego, że na multiplayerze tym nierankingowym komunikacja kuleje. Niby ktoś raz na jakiś czas napisze idziemy tu czy tam, lecz poza tym nic wielkiego się nie dzieje. Gracze nie stosują wbudowanego w grze VoIPa, także jeśli samemu próbujemy coś ugrać licząc na taktykę, komunikację z randomami, to się można zawieść.
Ja na razie w zapokoju sprawdziłem, na razie pusto. Tam gdzie jestem sprawdzili.
Nowa tęczowa szóstka ma również bardzo przyjemne według mnie prowadzenie ognia. Owszem, są bronie, które mają spory odrzut, ale o wiele łatwiej jest się tu nauczyć prowadzenia ognia niż u konkurencji. Lecz powinno być też jakieś wprowadzenie do poznania każdej broni, się z nią. Coś ala mistrz zbrojen z CS-a czy CS-owa strzelnica.
Czyli ty nie lubisz gry Mikołajowej, dobra, wyrzucimy numerek.
Próg wejścia do Rainbow Six jest wyższy niż w CS-ie, zwłaszcza że tu nie mamy wyłącznie dwóch czy trzech taktyk na zasadzie Rush B czy Stay on the middle.
<laughs>
Tu naprawdę trzeba pilnować swojego tyłka, bo chwila nieuwagi i gra ci nie wybaczy, ale jednak gdy się opanuje i przyzwyczai do mechaniki gry, każdy kill, każdy zwycięski mecz jest niezwykle satysfakcjonujący, zwłaszcza gdy grasz ze swoją ekipą ogarniętych znajomych, co sprawia, że po prostu w tą grę chce się grać.
No w sumie młodzież ciężkie też myśli
Ciekawym pomysłem jest jeszcze rozgłos, czyli punkty, które zdobywamy po meczu i dzięki którym możemy sobie kupić skórki malowania czy nowych operatorów.
A może to nie tutaj, może nie wiem, w innym pomieszczeniu to jest, nie wiem. W piwnicy. Ej.
Twórcy, idąc za duchem CS-a, wprowadzili mikropłatności, które umożliwiają kupno większej ilości punktów rozgłosu, dzięki czemu nie ma w tym nic, co przemodelowałoby rozgrywkę, czy jakiś chory hazard z skórkami jak w CS-ie. A to, co jest lub pojawi się w tych mikrotransakcjach, sami jesteśmy w stanie odblokować, tylko po prostu zajmie na to dłuższą ilość czasu. Jeśli chodzi o błędy, niedoróbki czy nietrafione pomysły, to na pewno matchmaking. Fakt jest lepszy niż w becie, ale wciąż wymaga poprawek. Do tego gra się kończy w momencie, gdy host wyjdzie. Migracja hosta nie istnieje. Czasem loadingi są naprawdę długie, czasem z winy hosta, a czasem z winy gry. I jest to dość frustrujące. Czasami zdarza nam się ugrząść, zwłaszcza problemy są przy wspinaniu na ścianę. Prawie, bo skakać możemy tylko wtedy, gdy pojawi się nam napis naciśnij spację, aby skoczyć. Poza tym skakać nie możemy, także zwolennicy Titanfalla czy ostatnich dwóch kodów będą mieli spory problem. Minusem jest też cena relatywnie duża w stosunku do zawartości.
Cholera nie.
Okej, przez co najmniej rok twórcy za darmo będą udostępniać kolejne tryby, mapy czy operatorów.
Ja mam full zdrowie.
Co też jest minusem, bo po pierwsze będą to rzeczy za darmo, więc niewykluczone, że zostały wycięte z gry. Po drugie, Season Pass, który w tym przypadku jest naprawdę idiotyzmem, bo za cenę $30 dostaniemy tydzień wcześniej dostęp do nowych operatorów, dodatkowe skiny do broni czy dzienne wyzwania.
My jesteśmy na dole cały czas. No i został nas trzech.
Dziwną też decyzją jest granie w multi na zasadzie antyterroryści kontra antyterroryści, a przecież w Terror Hunt czy operacjach są terroryści do ubicia. Podsumowując, Rainbow Six Siege jest produkcją ze świetnym dla grania ze znajomymi multiplayerem lub dla miłośników trybu hardcore, jednakże ze zbyt dużą ambicją, co przerodziło się w ubogą zawartość, kontrowersyjne decyzje czy niezbyt dopracowany pomysł taktycznego grania w multiplayerze. To nie jest gra dla każdego, lecz o wiele prościej załapać, o co tu chodzi, niż w CS-ie. Tylko trzeba się przystosować. Na pewno mocno rozczarowani będą starzy fani Rainbow Sixa. Niemniej jednak warto zaopatrzyć się w Rainbow Sixa i znaleźć sobie przyjaciół do gry, tylko może niekoniecznie za taką cenę. To tyle odnośnie mojego zdania na temat najnowszej produkcji Ubisoftu. I pamiętaj, widzu, nieważne jest co lubisz, jak grasz, jesteś graczem.
Nie mam młota już, kurwa?
Mam wrażenie, że go nie znajdziemy, kurwa. Bo tu byliśmy, ja tu byłem już.
A na dole sprawdzałeś?
No bo żeśmy przebili. Ale coś jeszcze jest. Dobra. No kurwa, tu byliśmy. Tu nie ma wejścia żadnego. Tu nie byliśmy, na samym dole. Czy byliśmy? No byliśmy.
Trafiłem na to, co wczoraj Rambo też znalazłem wystającą strzelbę. Ty.
No wiem. Widziałem właśnie, że sobie tam leży sobie. Ej, no co jest? Gdzie jest ten zakładnik?
User left your channel.
Kurwa.
Oho, jeden nas opuścił, niedobrze. Jest, co? Nie, no tutaj też żeśmy już byli.
Siema Mateusz, siema Polski Gamer. Nie wiem, ja nie wiem, gdzie ten zakładnik może być, kurwa.
Tam już byłem, nic tam nie ma.
Kurwa, chodzimy w kółko, ja nie wiem. Nie znajdziemy go, kurwa. Ale jaja.
Ja nie wiem, gdzie już może być.
No ja też już nie mam bladego pojęcia.
A jest, kurwa! Jest. Czekaj, stój tam, stój tam, pilnuj tam. Ja tu się wyjebie z tej strony. Dostał heada.
Got eyes on the hostage. We need to secure the hostage.
Dobra, mam go. Bierzesz ty czy ja?
Ja biorę, a ty mnie osłaniaj.
Dobra, to wiesz.
Got the hostage. Get them to
Czekaj.
the hostage safe.
Kurwa. Czekaj, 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 nie chodź. Chodź tędy. Gdzie mamy iść? Aha, tam. Nie wiem, czy naokoło nie idziemy czasami. Dobrze, idziemy? Nie, nie, w tamtą stronę, w tamtą stronę, tam, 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 tam. Ja idę pierwszy, czekaj, idę pierwszy. Mam mało hapsa, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, ja ci powiem kiedy.
Okej.
Kurwa, jest gruby, uważaj. Jest ten, zabił mnie plecy. Masz po lewej stronie gościa. Kurwa, nie widziałem. Słyszałem go.
What?
Po lewej stronie masz. Dawaj, dawaj. Dawaj.
Ej.
Na wprost.
Wiem, cholera, chciałem jakoś go, wiesz. Oflanka, w ogóle widziałeś, co się dzieje? Waliłem w niego, a kurde, nic w niego nie szło. Dopiero jak heada mi się udało, to dopiero zaskoczyło. Nie wiem, o co to chodziło.
No. Idź.
Dużo czasu zmarnowaliśmy na szukanie, kurwa. Nikt nie sprawdził tych.
No nie, no też no, trzeba poznać te dobrze mapy, to jest też, wiesz, dużo to znaczy, że bez znajomości mapy to tu łatwo się zagubić.
Dobra, jeszcze raz zagramy Hunta, a później pójdziemy na tego.
Multika? Dobra.
No. Ja za dwóch.
W ogóle nie wiem, czy widziałeś, ale da się w multiku, znaczy na multi sobie ustawić właśnie jaką chcesz mapę, jaki chcesz tryb, żeby ci się ładował cały czas.
Nie było, co mówiłeś?
Że jak, nie wiem, czy zauważyłeś, ale da się ustawić, że jak jesteś w multi, to sobie wybierasz, jaką mapę chcesz cały czas grać i w jakim trybie.
Gdzie to się ustawia?
Wchodzisz w te opcje, tam wiesz, masz F10 opcje i tam jak masz, już ci mówię, rozgrywka, jak dobrze pamiętam, to tam masz ustawienia matchmakingu graczy i tam właśnie masz taki, wiesz, ci się od razu wywija lista. No ale jak zobaczę, tam mówię, nie ma za dużo do roboty, no mówię, tam jest 3 tryby i 12 map, no to lipa, straszna lipa.
Może nie no, map jest sporo, nie 12 map to jest dużo.
Dobra, ale 3 tryby na 12 map to trochę słabo.
Za to w Battlefroncie masz 4 mapy i 12 trybów, kurwa.
Tylko że te 4 mapy są jakoś jeszcze podzielone, tam słyszałem, że tam te fragmenty są jakoś podzielone, wiesz, na jakieś te tam cząstki, co no, wiesz, statystycznie może się pokazać, że masz niby troszkę więcej map niż rzeczywiście jest.
Mhm.
Czemu stoisz?
Tyle. To ja przez okienko wbijam. Kamerka. I wbijamy. Idziesz za mną?
Tak?
Tam tu leży od nas.
O Jezu.
Tutaj są goście na pewno. Wsadzam. Uważaj. Kurwa, jeszcze jeden tam jest. Ja nie lubię. Nie wolno wbijać od razu po rozsadzaniu, bo nie widać. Zabiłeś go?
Tak.
Mam dwóch. O, plecy jeszcze. O ja.
Ach, kurde, zdjąłem tego, co był ci z plecy i mi jeszcze zrobili plecy, fuck.
Zostaliśmy we dwóch to. Dobra, idziemy na multi. Chodź. Zapraszam.